Ej, ty! Lubisz braindance'y? Mam coś ekstra.
Znowu się spotykamy.
Jak się miewasz?
Poświęcam część mocy obliczeniowej na studia, zgodnie z pańską sugestią. Postanowiłem prześledzić rozwój ludzi od początku istnienia do teraźniejszości, co powinno dać mi dobry obraz kondycji człowieka współczesnego.
Bardzo ambitne podejście, brawo.
Jeśli coś robić, to dobrze. Takie motto przyświeca sieci Delamain od początku jej istnienia.
Podzielisz się wnioskami? Bardzo jestem ciekaw, co sądzisz o ludzkiej kondycji.
No cóż, dopiero zacząłem. I prędko nie skończę. Korpus jest obszerny, metoda skrupulatna, a zatem czasochłonna. Obiecuję, że podzielę się wnioskami, choćby cząstkowymi, gdy przeanalizuję wystarczająco wiele danych. Tymczasem życzę miłej podróży.
River?
Hej, Vi. Potrzebuję pomocy.
Słyszę po głosie. Co się stało?
To nie na telefon. Musimy się spotkać.
Gdzie i kiedy?
Wieczorem w Glen. Wyślę ci namiary. Będziesz?
Postaram się.
Dzięki, Vi. Do zobaczenia.
A może by tak... Yy...
Ikura!
Hej, Vi, dzięki, że jesteś. Jak będziemy z nią rozmawiać, nie daj się wyprowadzić z równowagi.
Wyglądasz na zdenerwowaną.
Mam ochotę zabić skurwysynów gołymi rękami. Więc tak, można powiedzieć, że jestem trochę zdenerwowana.
Dobra, chodźmy.
Poczekaj, otworzę.
Widzę, że przemykałaś się już tędy. I to chyba nie raz.
Owszem, zdarzało się. No dobra. Za mną.
Judy Alvarez? Powiedziałabym, że miło cię widzieć, ale nie chcę skłamać. Wiesz, że nie lubię spontanicznych wizyt.
Tak. I nawet wiem dlaczego.
Kiedy dołączyłaś do Mox, uważałam, że sięgnęłaś dna. Ale teraz widzę, że zeszłaś jeszcze niżej. Zadajesz się z osobą, która nie jest tu mile widziana. O tobie mówię, V.
Widzę, że musiałem na tobie wywrzeć ogromne wrażenie. Byłem tu tylko raz, a tak dobrze mnie zapamiętałaś.
Pamiętanie problematycznych klientów należy do moich obowiązków, a także znajdywanie sposobów na radzenie sobie z nimi. Jak mam sobie poradzić z tobą?
Nie zwracaj na mnie uwagi. Właśnie wtapiam się w tapetę.
Słucham. Po co tu przyszedłeś?
Pilnuję, żeby Judy wyszła stąd zadowolona.
Bez ciebie miałaby większe szanse.
Judy ma dla ciebie propozycję dotyczącą chmur.
Chcesz wrócić? Załatwione. Przecież wiesz, jak cenię twoje umiejętności. Nie rozumiem tylko, po co przyprowadziłaś ten problematyczny ogon.
Nie wrócę tu, póki lalki są traktowane jak mięso. Musimy to zmienić, przejąć chmury i uwolnić się od Tigersów.
Okej. Widzę, że śmierć Evie mocno tobą wstrząsnęła.
Nie sądziłam, że o tym wiesz.
Ta dziewczyna prosiła się o smutny finał. Dziwię się tylko, że tak późno go osiągnęła.
Musimy coś zrobić, inaczej wszyscy w końcu trafią tam, gdzie Evie. Woodman ją zgwałcił, kiedy była nieprzytomna, a potem ją sprzedał.
Zawsze byłaś niezrównoważona. Ty sprawiasz wrażenie rozsądnego. Powiesz mi, o co naprawdę chodzi?
Wiedziałaś, w jaki sposób Woodman zajął się Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy?
W klubie rządzą bossowie z Tiger Claws. Wiesz, ile ja tu znaczę? Tyle, co wy oboje razem i wasze problemy znaczą dla mnie. Czyli bardzo niewiele.
Tracimy tylko czas, poradzimy sobie bez niej.
Judy, odezwij się do mnie, jak przejdziesz przez żałobę i odzyskasz kontakt z rzeczywistością. A żebyś nie miała poczucia, że cię olałam, Forrest będzie za parę minut na poziomie technicznym. Będzie sam.
To nie ja jestem twoim wrogiem.
A ja nie pytałam cię o zdanie.
Stoisz po złej stronie barykady, Majko.
Pozwól, że sama to ocenię.
Świetnie poszło. Kompletnie nas olała.
Pewnie musi to przemyśleć. Dajmy jej jeszcze parę dni.
Uff, może masz rację. Zadzwonię do niej jutro.
Coś was łączyło w przeszłości?
Ha, dawno temu. Tak. Chyba po prostu czułam się samotna.
Jak wszyscy w Night City.
Ona kiedyś była inna. I ja też byłam inna.
Ludziom, którzy zawsze wszystko kalkulują na zimno, nie można ufać. Nigdy nie wiadomo, kiedy w ich obliczeniach szale opłacalności przechyli się z klepania po plecach na wbicie w nie kosy.
Wiem o tym. I całkowicie się zgadzam. Kiedyś byłam nią zauroczona i sporo mi zajęło, zanim zrozumiałam, że taka właśnie jest. No ale jaka by nie była, potrzebujemy jej. Ach, mogłam nurkować dzisiaj od rana.
Trochę relaksu dobrze by ci zrobiło. Mnie pewnie też.
Mhm, to nie do końca relaks. Pracuję nad takim jednym pomysłem, ale jeszcze nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
No tak, mogłem się spodziewać, że w twoim przypadku nie chodzi o leżak i drinki z parasolkami.
O nie, w leżaku miałabym za dużo czasu na rozmyślania. A tego właśnie teraz staram się unikać.
Wsparcie władze samorządowe będą przyznawać atesty według przyjętych przez siebie norm. Więcej wiadomości w następnym serwisie informacyjnym.
Poczekaj moment. Co robimy z Woodmanem?
Do zobaczenia.
A co właściwie chcesz z nim zrobić?
Chcę, żeby ktoś mu rozpierdolił tę jego obleśną mordę.
Ktoś?
Dobrze. Chcę, żebyś ty to zrobił.
Nie mam żadnej litości dla tego skurwiela.
A fałka z floty Kangtao rozbiła się na obrzeżach Night City.
Czyli idziemy tam.
Jasne.
Silniki samolotu zostały dezaktywowane
Dojedźmy go.
Pojedźmy windą.
przez nagły impuls elektromagnetyczny pochodzący z uszkodzonej elektrowni w Santo Domingo.
Będzie najszybciej. Poziom techniczny.
Próba lądowania awaryjnego zakończyła się niepowodzeniem.
Wiesz, co jest gorsze od korpa?
Pasażerowie, którzy przeżyli wypadek, zostali zaatakowani przez nomadów.
Ktoś, kto strasznie chce być korpem.
Mówisz o Majko.
Zażarta wymiana ognia trwała kilkadziesiąt minut, jednak ostatecznie pracownikom ochrony udało się odeprzeć napastników.
A o kim? Ale trzeba jej przyznać, że prawidłowo oceniła wasze szanse w tym przedsięwzięciu.
Korporacja ogłosiła już, że przeprowadzi atak odwetowy na obozowiska nomadów. Już po przerwie oficjalne oświadczenie prezydent Myers w sprawie fali nielegalnych imigrantów z Holandii.
A co wy tu kurwa robicie? Gdzie Maiko? Po jaką kurwę kazała mi tu przyjść?
Zgwałciłeś Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy.
Mogłem jej skręcić kark. Mogłem powiesić za włosy jako ozdobę, dopóki nie zaczęłaby śmierdzieć. A ja ją zawiozłem do Reapera. Jakaś rekompensata mi się po prostu należała. Powinna być mi wdzięczna. I wy kurwa też.
To jest mój wyraz wdzięczności. Uważaj, bo coś usłyszę. Chodźmy stąd. Myślałam, że będę czuła większą satysfakcję.
Zapraszam na wiadomości z zagranicy.
Jedźmy na parter.
Szczęśliwe przypadki ratowniczej prowadzonej po zawaleniu się kopalni uranu Lunarinska powiatu sybińskiego.
Muszę już wyjść z tego miejsca. Wydawało mi się, że kiedy on zdechnie, to świat się zmieni.
Poszkodowanych udało się uratować. Przypomnijmy, w wyniku bardzo silnego trzęsienia ziemi pod powierzchnią uwięzionych zostało trzydziestu pięciu górników.
Jakoś tak bardzo wyraźnie, wiesz?
Dzięki nowoczesnym wszczepom kibernetycznym typu dwa byli oni w stanie przetrwać powietrznej świeżego powietrza przez dwa tygodnie.
Wiesz, odwet rzadko przynosi ulgę. Ludzie często uważają to za cudowny lek na własne cierpienie. Ale to tak nie działa.
Po wybudzeniu górnicy o własnych siłach wyszli na powierzchnię.
Powiesz mi, o co ci chodzi?
O nic.
Dobra, nie chcesz rozmawiać teraz.
Ej. Mhm, jasne.
Nie no, zwariuję z tobą!
Aha, najlepiej krzyczeć to na mnie potrafisz, a o tym, żeby mnie gdzieś zabrać, to już nie pomyślisz.
Sama mówiłaś, że wszystko mamy w bloku. Restauracje, sklepy, znajomych.
Muszę wrócić do Maiko z jakąś petardą.
Apelowanie do jej poczucia sprawiedliwości nie wystarczy?
Maiko przekonają tylko konkrety.
No to co robimy dalej?
A, muszę się zastanowić. Potrzebujemy więcej ludzi, to na pewno. Pogadam z lalkami. Odezwę się do ciebie. Muszę pomyśleć. Na razie, Vi. Dziękuję ci.
Cała dzielnica była odcięta od świata.
Nie można było połączyć się z internetem.
Odczep się ode mnie.
Myślałem o wymianie cyberne...
Rozejrzyj się.
Co się tak na nie gapisz? Moja znajoma kiedyś tu pracowała. Serio?
sto sześćdziesiąt sześć oraz sto jeden.